Dzień dobry, witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Pozdrawiam gorąco i zapraszam na krótki filmik dotyczący wzmocnienia drużyny. Ostatnie wzmocnienia drużyny. Otóż pozyskałem od Marcina z Janiszpola czterech samczyków. Pokazuję to podsiadam. Są one z moimi samicami już zwabione i są oblatane. Zaraz pokażę, puszczam. Marcina serdecznie pozdrawiam. Samczyki są z charakterem, inteligentne, przytomne. Dobrze sobie radzą. Jak na razie zobaczymy, jak będzie później. Puszczam i zaraz pokażę następnego samczyka, którego będę zwabiał. Samczyki puszczam. Samczyki zostały puszczone, te trzy. A teraz ostatni samczyk, który będzie zwabiony moją samicą. Ostatni samczyk, który jeszcze go, którego nie puszczam. <clears throat> Który nie chce się wziąć parę, ale myślę, że lada chwila się weźmie. Samczyki, które wcześniej pozyskałem od Łukasza z Przytyka, pobrały się w pary i są już oblatane. O, chyba ostatnia para od Marcina, chyba będzie się parę. Są już oblatane. Są to bardzo mocne, przytomne, silne, waleczne walczaki. Także wszystkie są puszczone, wszystkie chodzą. Zadowolony jestem bardzo. Pozdrawiam Łukasza z Przytyka.
Że wszystkie są puszczone. Zaraz gwizdnę, zaraz będą chodzić, ale może ta para się sparzy, sparuje w tej chwili. Ostatnia para od Marcina, kurczę, ostatni samiec. No. Do sparowania mi zostały jeszcze cztery pary. Także można powiedzieć, że jestem prawie na finiszu. Część gołębi złożyła jajka. Trzeba poczekać, aby słońce lepiej dogrzało. Będą się brać lepiej w pary. I te, które są toporne, to się szybko pobiorą. Młode się lepiej biorą, natomiast stare jeszcze, jeszcze nie za bardzo. Myślałem, że się sparują, ale, ale gołębie były niezgonione i dlatego właśnie latają. O, wabią się znowu. Hmm. One się sparzą, tylko kurczę, samce za bardzo klepią, wariują. Ale może będzie para za chwilę. Myślałem, że się zwabią, ale za bardzo te. Gdybym nie puścił może, może by się sparowały. No, zobaczymy. Może coś z tego będzie. Za bardzo te samce klepią.
No, widać, że samiec ma ochotę, ładnie tańczy. No, zobaczymy. No, no, samica się kładzie. No i parka, ostatnia para. Od Marcina samiec sparowany. Już będzie go można puścić jutro wieczorkiem. Także fajnie. Proszę bardzo. Taka para sparowana. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu. Komentarz, subskrypcję, za łapki w górę. Pozdrawiam serdecznie, życzę udanych lęgów i do następnego filmu. Hejka. Także ostatnie wzmocnienia drużyny, nic nie ściągamy już, nic nie sprowadzamy. Gwizdniemy jeszcze, zgonimy. Jak się przylecą, używamy gwizdka. Także od Łukasza żerdzie przytyka, wszystko chodzi. Sześciu samców puszczonych. Od Marcina trzy, jeszcze jeden tylko co sparowany dzisiaj. Ktoś coś rzucił. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie filmów. Pozdrawiam i do następnego filmu. Hejka.